Piękny dzisiaj jest poranek.
Rafał, Rafał, chodź na śniadanie.
O, dobra, Tomasz, idę. Ładny dzisiaj poranek. Idę już tam do ciebie, co tam upichciłeś dobrego? Co tam mamy?
A mam szarlotkę prosto z cukierni.
Prosto z cukierni, o. Bardzo dobra. Tego mi było potrzeba. Ogólnie ładny dzisiaj jest dzień. Wakacje. A my w sumie siedzimy w domu i nic nie robimy. A nasza gazeta od dawno nie widziała żadnego nowego artykułu. Pasowałoby coś napisać, tylko o czym? Masz może jakieś pomysły?
Nie, może właśnie o jakimś nawiedzonym domu. Właśnie ktoś mi właśnie opowiadał o tym domu.
Mhm, nawiedzony dom.
On się znajduje właśnie w mieście Greenville i to jest... Można dojechać pociągiem.
O, nawiedzony dom, bardzo dobre. Tylko że jeden artykuł myślę, że to jest za mało. Myślę, żeby napisać całą serię. Żeby spędzić tam jakiś czas, na przykład tydzień czy coś w tym stylu.
No dokładnie, moglibyśmy tam spędzić na przykład no kilka dni, tydzień.
No tydzień powiedzmy. Mhm, będzie dobrze.
No i tam codziennie można pisać jakieś notatki.
No dobra, no to szykuj.
Opisywać, na przykład codziennie można opisywać dzień.
No dobra, no to szykuj tam, szykuj wszystkie potrzebne rzeczy.
Dobrze, idę na górę.
Jedzenie, pamiętaj, jedzenie, ubrania na przemianę, kurtki, takie rzeczy.
Okej.
Pamiętaj, żeby wziąć jeszcze narzędzia, bo nie wiadomo co nas tam czeka w tym domu.
Dobra. Już biorę.
Dobra. <clears throat> Żeby sobie zobaczyć, czy... Właśnie. Zapomniałem czegoś? Nie, dobra, niczego nie zapomniałem. Dobra, możemy chyba wyruszać.
Dobrze, chwila, chwila, jeszcze wezmę narzędzia.
Dobra. To ja tutaj na ciebie czekam.
Gdzie ja miałem te narzędzia? Dobra, tutaj są. Dobra, biorę. Mam wszystko.
Mhm, dobra.
Możemy wyruszać.
No dobra, dobra. No. Już się powoli ściemnia.
O, a na szczęście nie pada.
Mogłeś mnie wcześniej trochę obudzić. Ja myślałem, że jest rano. I dlatego mnie budzisz, a tu już widzisz... Już 20 godzina i tak się ściemniło.
No tak szybko ten dzień mija.
No, a to może dlatego, że po prostu wczoraj tyle siedziałeś
No tak.
i dlatego nie mogłem zasnąć. No dobra, no cóż. Pojedziemy w nocy. Tylko czy jakieś są pociągi tam do tego twojego miasta?
No właśnie.
Jakie to było miasto?
Greenville.
Okej.
O! Tutaj jest za 5 minut wyjeżdża.
Dobra, no to ten... Wygląda na to, że to ten pociąg jedzie. No to dobra, no to chodź.
Dobra.
Zobaczymy. Na co nas tam czeka w tym twoim mieście. Dobra.
No to siadamy.
Widzę, że opustoszały wagon, ale to pewnie dlatego, że taka późna pora.
No pewnie dlatego, bo nie pomyślałeś rzeczywiście o tym, żeby mnie wcześniej obudzić.
Nikt nie jedzie już.
Dobra, no to nieważne. Opowiedz coś więcej o tym miejscu, żebym miał o czym pisać w tym artykule.
No to podobno dziadek mi tak opowiadał parę lat temu, że mieszkała tam pewna rodzina, taka zamożna.
Mhm. Mhm.
No i właśnie mieszkała tam tylko 7 dni, a później po tych 7 dniach właśnie już ludzie stracili z niej kontakt ogólnie.
Zniknęła? A.
I nie wiadomo, co się z nimi stało. Jakby rozpłynęli się w powietrzu. Nikt ich jeszcze nie odnalazł.
Bardzo ciekawa ta historia, naprawdę. Jestem trochę przerażony tą historią. No ale chyba nie mamy innego wyjścia. Musimy tam pojechać i sprawdzić to. I w końcu opiszemy ten artykuł, bo już dawno w gazecie się nie pojawił. A jak będzie miał dobrą czytelność, jak będzie dużo osób go czytało, no to po prostu rozprzestrzenimy tą sprzedaż i...
No tak.
No i mam nadzieję, że będzie się dobrze sprzedawała, no. A tymczasem to ja pewnie pójdę sobie się trochę przespać, bo nie lubię jakoś tak bezczynnie siedzieć, dlatego wolę sobie przespać całą podróż.
No tak, ja też jestem zmęczony. Tyle książek przeczytałem wczoraj i do północy czytałem, tak mi książka wciągnęła. Taka pewna książka.
No to spoko. Dobra, no to dobranoc, no bo w sumie taka pora już.
Dobra, dobranoc.
Dobra, wygląda na to, że jesteśmy na miejscu. Daj może jakąś latarkę, pochodnie.
Dobra, masz, trzymaj. Dobrze, wziąłem ze sobą.
No bardzo dobrze, że wziąłeś ze sobą, bo by było ciężko bez niej.
Wiedziałem, że się przyda.
Coś zobaczyć. No naprawdę wygląda zacnie ten domek. Będzie fajnie spędzić tutaj 7 dni.
Widać, że te mury dawno już człowieka nie widziały. Wszystko tutaj zarosło.
No, wszystko zarosło.
Bluszcz, wszystko.
Kurczę.
Zobaczymy, czy jest otwarte.
O kurczę, o dziwo otwarte drzwi. Nie spodziewałem się tego szczerze tutaj. Jakieś miecze, ale to w sumie normalne, że tutaj miecze wiszą.
Dobrze zachowany ten dom. Myślałem, że będzie gorzej.
No, myślałem również, że będzie gorzej.
Że będzie w gorszym stanie ten dom.
Dobra, jest tu góra, ale na górę wolę na razie nie iść. Tak. W ogóle też poczułeś taki podmuch wiatru na plecach?
No tak, taki zimny podmuch wiatru. Plecy tak jakby od tyłu...
I tak jakby ktoś się na ciebie patrzył.
No dokładnie.
Coś w tym stylu.
Jakby ktoś na ciebie patrzył.
W ogóle zobacz na te kwiaty, jakie suche.
Dawno nikt ich nie podlewał.
No ale nie ma nic z tym dziwnego. W ogóle jaki przerażający obraz, zobacz na to. A może to jest właściciel tej posesji?
No możliwe.
Kurczę. Ktoś miał niezłe zlitowanie.
O, znowu piorun.
Kurczę, ale grzmi. Ach, na lepszą pogodę nie mogliśmy trafić. Co my tutaj mamy jeszcze?
Nie, może zjemy coś, bo taki głodny jestem.
Trawki, nic tutaj nie ma. Tak, możesz dać coś, bo ta podróż naprawdę mnie zmęczyła po prostu.
No co, może ciasto czekoladowe?
Dobra, możesz tutaj położyć.
Tego mi było trzeba. Bardzo dobre.
O.
Jak zwykle pożywne. A w ogóle ten dach wygląda, jakby miał się zaraz zawalić. To nie jest dobrze.
No oby tak nie było.
No też mi się wydaje, że oby tak nie było, tak sobie właśnie myślę.
Ojej.
Chodź, może pójdziemy kawałek na górę, czy coś w tym stylu. Zobaczymy, jak to wygląda.
Dobrze, już.
Nie no, się boję iść, może pójść kawałek pierwszy. O, słyszałeś to? Słyszałeś to, co to było? Co to było? Nie wiem.
O!
Chodź, chodź tutaj, chodź tutaj. Nie wiem.
Chodź to może tutaj masz jakieś tutaj, żebyśmy się zabarykadowali? Jakieś deski może?
Ten pokój wygląda na bezpieczny. Ja wolę to lepiej zabarykadować.
Są tam jakieś deski?
No są jakieś deski, to pewnie na opał, ale lepiej to użyć po prostu w takim celu, żeby po prostu to zamurować, bo...
Dobra, to dawaj, to zabarykaduj to.
O, nie jest łatwo, ale lepiej to zabarykadować i mieć pewność, że po prostu nic nam się nie stanie. Może zapal ognia, zapal może piec, bo widzę, że tutaj jest piec.
Dobra, dobra, bo się zimno się zrobiło.
A jutro dalej eksplorujemy ten dom. Naprawdę tu jest bardzo strasznie.
Dobra, wrzucę trochę patyków, żeby
Wszystko w tym domu jest dziwne. Dalej to dziwne uczucie.
się to paliło.
Chwilę minęło, ale dalej uczucie.
Dłuższy czas. Dobra. Chyba nie ma co teraz tutaj siedzieć.
No ja może teraz...
Tylko
No nie wiem, rozłóż śpiwory.
pójdziemy spać.
No pewnie tak. Rozłóż śpiwory. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać dalej się potoczy. Ja na razie wolę nie iść spać, wolę na razie sobie tutaj zobaczyć, co tutaj się dalej będzie działo. Jak chcesz, to możesz pójść spać, ja może napiszę do książki trochę stron najwyżej, ja tak sobie pochodzę tutaj.
Dobra, ja idę spać. Bo taki zmęczony jestem. Och.
Dobra. To dobranoc, dobranoc.
Dobranoc.
Kurczę. Co my tutaj mamy? Rzucę może na opał troszeczkę, żeby to się tak szybko nie zgasło. Chociaż i tak zaraz to będę gasił. Bo zaraz pewnie też pójdę spać. Zobaczę jeszcze szybko. Zamuruję. Odmuruję. Wyjdziemy sobie. I tak jakby się trochę uspokoiło. Dobra, no to chyba nie pozostaje mi nic innego jak pójść po prostu sobie pospać. Już grubo po 12, tak coś mi się wydaje. No dobra, no to ja pójdę spać i zobaczymy, co się jutro będzie dalej działo.